Siemaneczko, widzowie.
Co tam, co tam u was?
A nie, co się tak cieszysz, jak głupi do sera.
Chciałem się spytać, czy dzisiaj będzie też formuła, yy, będzie grana?
<laughs>
Ja czekałem na streama.
Słuchaj, lepsze to niż się bić z Kazikiem solo, nie? Bo się od Daxa odciąłeś.
Wiem, o co ci chodzi.
Odciąłeś się od Daxa.
Ale czemu ty tak gadasz? O co ci chodzi?
A przepraszam, Ali będzie walczył z Kazik Klimat Kartel na najbliższej gali Prime M M A.
Ej, wiesz, ja ci coś nap... A, bo nie, publikujesz.
No napisz, no już nie będę mówił.
Ale to nie mów, proszę cię, bo to będę miał przypał.
<laughs> Pierdoli, że się Bagieta będzie bił z Daltonem.
Pojebana, zamknij ryj, kurwa!
<laughs> Jakby mi to Bagieta powiedział, to bym tego nie zlikował, ale żeby mi powiedział to Ali yy, pięć cali, Dorian jak Bluma, zawodnik Prime M M A, który najbliższej gali będzie się bił z Kazik Klimat Kartelem, to, to mówię normalnie, nie? Czyli wychodzi na to, że już wiecie, federacja się pogodziła z Daltonem, pewnie dali mu z pięć koła, no i będzie się Dalton napierdalał z Bagietą. Ali likuje walkę Bagiety z Daltonem? Do wody?
Cicho już, kurwa.
Nie, pokażę ci prawdziwą wiadomość, co mi Ali wysłał.
To jest fake.
O dziewiętnastej jeden. Zobaczcie sobie, o której mówił.
To jest fake, to jest fake.
E, Lukens! Chodycy!
No, co jest grane?
Ty! Czaisz, że Bagieta się...
Siema, Luki T V.
Czaisz, że Bagieta z Daltonem się bije na Prime?
Zamknij ryja, kurwa!
Co?
Czaisz, że Bagieta z Daltonem się bije na Prime? Y, Ali dzisiaj zlikował.
A, to ja o tym wiem, no.
O, czyli potwierdzasz to?
No to nieźle, Ali, że się odbyło. Może <laughs> zapytajmy winnego, kurwa, i Bagieta na Discorda.
On, on powie ci tak, nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
<laughs>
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 A już widzę uśmieszek na mordzie jest.
No, no.
<laughs> Klasycznie.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Popraw się na krześle, jak to prawda i nie możesz powiedzieć.
A poprawił się.
Aha. Poprawił się, no, poprawił się z kitu.
No dobra, Bagieta się przygotowuje do walki z Daltonem, to trzeba mu trochę odpuścić, kurwa.
Ja nic nie wiem.
Jak to nie wiesz? Ali mówił normalnie, że się bijecie.
Ja nic nie wiem.
Nie, ja mówiłem.
To może Ali jakimś menadżerem jest w ogóle i ten, ustala walki w Prime teraz.
<laughs> Ja nic
<laughs>
<laughs> A wygrałbyś z Daltonem, jakbyś miał się z nim bić, Bagieta?
nie wiem.
Myśl...
Nie wiem, ja w ogóle, ja e, tego, ja nawet, jeśli by było do tej walki, to ja nawet nie trenuję.
Dobra, dobra. A Bagieta w ogóle jakbyś, jakbyś dostał taką propozycję walki z Daltonem, to byś przyjął czy nie?
Ja mam budowę.
Za taką kasę, co miałeś ostatnią walkę na przykład.
No?
Okej, okej, <laughs> okay, no to...
Słuchaj, kasa jest kasą, nie?
No tak, no wiadomo. Czyli ja rozumiem, że dymy byby, byłyby jakbyś z nim walczył, nie?
Czy go lubisz?
A ja nie mam nic do tego człowieka.
Jak zlikowałeś Ali, to weź powiedz kiedy gala.
Je, jedenastego.
Którego?
Ale co, października?
Jedenastego?
<laughs>
Października.
A co ty tak dobrze poinformowany, jakbyś walkę miał mieć?
No przecież jest. No bo jest ogłoszone na Prime.
No a, no bo masz walkę. A z Daltonem? Ty no bagieta, ale trochę potrenuj tego Daltona, a nie bez treningów.
Powiem tak, jeśli, jeśli by doszło do tego, ja mam budowę.
A sobota, to by się zgadzało.
Przecież ja trenuję, no i, ile tych pustaków kurwa dzisiaj wniosłem? Dwie palety kurwa.
No my ostatnio z Alim wnieśliśmy paletę, to mało kur...
I jeszcze
nie zemdlałem.
Ale trening do Daltona.
No. Jak mu pierdolniesz taką siłą bagieta, to go kur... nie zabij go.
ja nic nie wiem.
O kurwa.
O kurwa, po nerkach.
No tak się wzmacnia brzuch kurwa. Bo im więcej kurwa, im więcej uderzasz, tym twardziejsze mięśnie się robią.
Jak, po nerkach się bijąc?
Odporność na uderzenia se robisz.
Ja nie wiem, nie mam mięśni kurwa na brzuchu.
Bawcie się, miłego grania, ja lecę.
Dobra, co? Ro- idziemy, robimy gadr. Chyba że idziemy z Nexem fasolę pograć, aż się nie ten... Nie ogarną na formułę ludziki.
No, to jest dobry pomysł w ogóle.
Natalka na TikTok Magiczny Daniel robi gulasz. Idę zobaczyć właśnie, jak jej idzie. Magduś wypatruje z daleka. Kurde, ciemno tu jest.
<laughs> Jaki grób.
Oj, przepraszam. Bo jestem mały temat, spodnie małe.
A co to za apartament nowy kurwa u nich?
Nie wiem, co to jest za lokum, kurwa.
A co on ma za fryzurę w ogóle? Góra wycięta?
Witam.
Elo, <clears throat> co z tą formułą?
Witam, witam. No, formuła chyba o dwudziestej pierwszej z tego, co ja słyszałem.
Kurwa, to jest jakiś turniej tę fasolę zagrał, naprawdę.
Rada. Może coś się zrobi, może coś się zrobi, pogadam z Łysym.
Kurwa, niech łysy to tę tą formułę już dowiezie, żeby już można było to odinstalować.
No, powiem ci tak, do, do Fall Guysów trzydzieści dwie osoby to kurwa, wątpię, że to jest jakiś wielki problem znaleźć.
A no.
Byś nawet tych mniejszych streamerów pobrał, to też będzie git. Środkiem, Japczan, to proste jest.
Oj.
No ten, ten finał jest fajny.
Ej, a to tak kurwa nieskończoność będziemy biec?
Yy, ta potem masz takie rogi, nie?
No nie, to się tak...
Ty, a skąd mam wiedzieć, który jest mój, a który nie?
Dookoła te żółte. No masz taką, taką, taką buźkę nad nim.
A, okej.
Wtedy twój.
Ty, to ja może... Nie, kurwa.
<laughs>
Salvi! Wiesz co robię? Kurwa.
Ale cię ciągnie, skur...
No.
Ja pierdolę. No to jest k***ska zagrywka akurat, no bo to, to on nie gra, tylko specjalnie ciągnie. No jak coś to pociągnie tego jeszcze...
No i ostatnio go wyjebałem, a...
Nie doskoczysz.
Oj.
Oj kurwa, oj, oj, oj.
Kurwa, nawrócił.
Kurwa! Kurwa!
O pierdolę.
Ja, ja idę się odlać, kurwa!
Ale kurwa poszedł.
Szczupak wyjebany.
Ej, kupiłem w ogóle, dzisiaj byłem w Lidlu, chłopaki, kupiłem ten, zozolowy kisiel, nie?
O.
Na pewno będzie, na
Jaki kisiel?
Co kurwa, zozolowy kisiel?
pewno... No zozolowy kisiel.
A zozolowy. A, że zozole, dobra.
No, ciekawe, no właśnie ja też, ciekawe jak to będzie smakować.
Pierwsze słyszę takie coś. Dobre to?
No jeszcze nie wiem, bo to na razie kupiłem, no, no, no.
A, nie testowałeś jeszcze. Kiedyś pamiętam, jak się za dzieciaka kupowało te orężatki, kurwa, to nigdy nie zrobiłeś tej orężatki, tylko zlizywane były.
W proszku! Tylko do ryja, kurwa.
O to ryja od razu i chuj.
Albo na palucha.
A wpierdalaliście kiedyś wegetę z palucha?
No kurwa, no tak.
No, a to ci się...
No, ja też wpierdalałem za dzieciaka wegetę z palucha.
<laughs>
No kurwa, to same przyprawy, no co, co ci może zaszkodzić, no?
Do każdej... Do każdej zupy, do każdej zupy magii, kur...
<laughs> No.
Ale kurwa, ja to uwielbiałem tak samo jak yy, grilla robiłeś, trochę masła na kromkę i dawałeś przyprawy. Taką yy, grillowałeś sobie.
Ta. I na grilla chleb, nie?
No, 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 no. Albo te gumy, gumy kulki jak się kupowało i te wszystkie do ryja od razu.
Jak środek wygląda?
Te takie, te takie podłużne, nie?
A to tanie było, tam było...
To o tym mówicie?
No tak, no tak, tak.
Tak, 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 tylko one krótko smak trzymały i od razu do ryja się pakowało.
One kosztowały dziesięć groszy za sztukę, kurwa. Mi to na sztuki w sklepiku szkolnym sprzedawali.
Ej, o co tu chodzi?
No co? Kraken się respi, kurwa, nie?
Potknąłem się, kurwa.
Rafon na Malcie tu kasynko kręci, kurwa.
Jest kręcone.
No.
<laughs> No i...
Ale widziałem, widzicie, ile oni mają pieniędzy, jakie ile story wrzucają, ile tam pieniędzy w worku mają? Kurwa, człowiek.
Ty, ale jak oni w ogóle reklamują te kasyna pojebanie, nie? Na tych Instagramach, co oni tam kurwa piszą?
No.
Przestań być biedny, coś tam we... <laughs> Nie, najlepszy jest w ogóle Szymon, to jest przegięcie pały.
Dobra.
Szymon mówi tak, pyta go gościu, czy y, kupić mieszkanie na kredyt, czy coś takiego, czy to jest y, klasa, czy obciach. A on mówi tak, obciach. Wziąć kredyt, postawić wszystko w kasynie, kupić dwa mieszkania, spłacić kredyt.
No ale to on to troluje akurat.
No dobra, ale wiesz, no to całkiem zabawne to, nie?
A nuż się uda.
No właśnie chciałem powiedzieć. Wszyscy wiedzą, że troluje, a może ktoś z kodem Szymon tam doładuje na Wawadzie, czy gdzie on gra.
<laughs>
<laughs>
No, znam takich, co pewnie ładowali, no.
Też.
Nie, no to jest taki k***a skamidło, że to jest chuj.
A no, ale też nie można cały czas mówić o tym, że Szymon Kasprzyk gra w kasynie, tak?
Szymon Kasprzyk?
Nie no i tak, najlepszą rzecz, którą zrobił, którą widziałem, to nagrał vloga, jak był COVID, że ten, że, że zbankrutował, bo jemu odwołali, a sklep tam miał być.
<laughs> Tak, tak!
Ludzie mu zaczęli współczuć, i, a po tygodniu Porsche dziewięćset jedenaście kupił.
No właśnie, ale to, to jest jakaś kurwa zagrywka, nie? Bo on wiecznie mówi, że nie ma pieniędzy. Do
Ty, albo i samu jak gada, że go...
Wiecznie kurwa nie ma pieniędzy.
I samu gada, wiesz, zaczyna się filmik, taki kurwa, wiesz, miniaturka, jakby kurwa, nie wiem co zrobił, wiesz, jakąś rodzinę z torbami puścił i człowieku, i, i nagle kurwa jest tak, bolą mnie plecy, wydałem na te plecy i tam mówi
Tak, jakby krawężnik wpierdalał człowiek.
Ja pierdolę te plecy, kurwa, nieszczęsne.
tam osiemdziesiąt tysięcy, nie? <laughs> Słuchajcie, i on tam mówi, że wydał na te plecy osiemdziesiąt tysięcy.
I gdyby nie Stormund, to by nie miał co jeść. No.
Nie, stop. I człowieku mija dwie minuty filmiku i nagle się zaczyna, kurwa, człowieku ten, reklama skrzynek, kurwa, kurwa. Normalnie jest przejście, a on już przy kąpie i łupie, kurwa, skrzyneczkę za skrzyneczką. Ja myślę, nie no, przegięcie pały, no nie? Ale potem patrzę, filmik milion wyświetleń, kurwa, człowieku, bo on dwie minuty zrobił z siebie na kanapie tego, nie?
A potem ten, firma.
Męczennika.
A on teraz jakąś zwykłą grę wydaje, jakiegoś survivala coś pierdolił.
Tam, no ta, bo on od kiedy k***a grał w Hardworda i w te inne takie gierki, to on zawsze krzyczał, że on kiedyś swoją będzie miał.
Tylko żeby się nie skończyło jak z grą Wojtka Goli do chuja.
Właśnie ja chciałem powiedzieć, że najlepszy wydawca gier to jest Wojtek Gola, nie?
No co z tą grą, kurwa?
A ja go kiedyś zwyzywałem za tą grę i on do mnie napisał, że nadal...
On, on to wjebał dwa miliony w to.
Ta, jedenaście.
A nie?
Dobra.
Dwa miliony to on na Grzybowskiej zostawił.
<laughs>
<laughs> No.
Ej, ale Wojtek Gola jest hazardzistą? Nie gadajcie.
No, to, ja go, ja go raz
No, no jest.
Ej, a wiecie, że ten?
widziałem.
Wiecie, że Ali będzie walczył z Kazik Klimat Kartelem na Prime? Yy, I od...
Co to kurwa jest Kazik Klimat Kartel?
Słuchaj! Słuchaj, i odciął się od Daxa, bo oni walczyli dwa na jeden na niego i teraz walczą jeden na jeden, a Bagieta się będzie z Daltonem na... Ali mi dzisiaj powiedział. Tylko to tajne info, nie mówcie nikomu.
A w tego minigolfa się kiedyś?
Jechać. Co to jest?
Golf with your friends, to też jest dobre
No.
A, to ta, no graliśmy.
ogólnie. Spoko to jest. No jak chcecie, to możemy to przyjść teraz.
Gdzie ma tego golfa?
Możemy iść, ja się wyjebałem.
No dobra, to quit.
No jest, załadowało się. W końcu.
Ja jestem w łączkach już jakoś półtorej roku.
A to się dało hole in one'a zrobić, no, no i pane.
Ja to nie...
No mnie też, kurwa.
No i hole in trzy, taki, taki dołek łatwy. Pies to jebał.
No bo tu jest tak, albo, albo pierwszy wystrzeliwujesz, albo ostatni.
O, hole in one, dobra. To dobrze, to dobrze.
Ile tutaj paseczka myślisz?
Tu ja, ja dałem chyba jakąś dwójkę prawie. A ja co, co ty tak kurwa stoisz na tym respie?
Mnie dołek wypchnął.
Szpącił, szpącił.
O, to fajne. Tylko trzeba trafić w tabelę, nie?
A ten zrobił hole in one, leciałeś przez rurę czy nie?
Nie.
Ja. X D.
Spytaj się Nitra, czy by zrobił docking z Mamonem za dziesięć milionów. <laughs> Zaczyna się temat.
Co to znaczy?
Nie, zrobiłbyś.
A co jest doki?
Nie wiecie, co to jest docking?
Nie.
Nie.
To Luki jest specem od tego.
No to to jest wtedy, jak wsadzasz swojego napleta pod skórkę kolegi.
Aha.
A przepraszam, skąd ty to wiesz?
<laughs>
Go, <laughs> bo googlowałem. Mało tego, pytałem szczura o to i nawet Paramaxil o tym nie wiedział.
To, to dziwne akurat.
Paramaxil nie wiedział.
No też się kurwa dziwię.
Paramaxil tylko w dupę potrafi być ładowany.
Ty co ty mówisz?
No co? Że on nigdy, on nigdy na tych filmikach nie tylko zawsze obciągał i był walony w dupę.
Ej, dobra, ale ten filmik akurat był mocny. Ja, ja nie wiem, czy ja kiedy, ja nie wiem, czy kiedykolwiek oglądałem takiego wulgarnego pornola jak na...
Ej, ale k***a, Jak tam ten teledysk muzyczny był, to ja na początku mówię, co to jest, k***a, alternatywny teledysk do y, Idę po milion?
To kurwa... A Nitro, ty znasz Arturę jeb...
Nie, nie.
Ja ci podeślę
Opie.
O, to to mu, ty to musisz odpalić i przesłuchać.
coś, ja ci coś podeślę.
Ale Luki, ty podejrzane rzeczy jakieś znasz, kurwa, jakieś wciskanie chuja na pletów, kurwa, stare dziady.
Do, dokowania jakie tam.
Olimpiada jest chyba tylko u Suchara streamowana.
Ja tam nie jadę nawet, jak to u Diablesa nie będzie.
No jest, jest, jest u Suchara, no.
Niech se ziarniak sam k***a, tam biega.
<laughs>
Dobra, patrzcie, to robię to w jednym, nie? A was piecze dupa.
To jest, to jest wkurzające.
<laughs> No startuj to, bo już mnie ręce świeżą, żeby to wygrać.
I spadnę na respa. To jest Colin dwanaście.
<laughs>
Ile jest max tych k***a, stuknięć?
dwadzieścia.
dwadzieścia.
To kurwa nieźle. W pizdę palec jeża.
To jak ja już mam dziesięć, kurwa.
W pizdę jeża papieża.
Nie wiem, kurwa jebana.
Już mam trzynaście. W pizdę jeża papieża, co to jest?
<laughs>
Ale spoko, jak będziesz miał dwadzieścia, to jeszcze dostaniesz
Ale ty nek za, za mocno bijesz,
Zobacz,
dziesięć karnych.
kurwa.
zobacz, zobacz, kurwa, zobacz!
Ale ty za mocno bijesz. No teraz od ścianki
Dobra.
A i teraz to jest w ogóle
Od
jakoś next.
chujnia.
ścianki musisz. Co ty, Japczan, robisz?
Od ścianki jakoś.
Kurwa!
Którą od ścianki,
Gówno!
<laughs>
no?
Run out of shots, kurwa.
No ale po angielsku, no.
I chuj wie ile tu uderzy, uderzyć teraz, żeby to wleciało.
No co za Chrisu!
Ciekawe ile to jest.
Kurwa mać, no nie da się w to grać, bo...
Ej, na respa wróciłam!
Ej, co ja mam?
Ty, a tu się nie da.
Kurwa! Jestem skończona. O co, na czym to polega?
A wróciłem, byłem tam i wróciłem!
Chłopy od dziesięciu lat zarabiają na graniu w gry i nie potrafią.
Aha, tylko ja.
A teraz co kur... Jak teraz?
No musisz... <laughs> No pokażę ci, spójrz na mnie, patrz.
Proszę kurwa, no nie da rady, no!
Nie, ja wypalam z tej gry, no kurwa, włączysz kurwa debilu normalną mapę, kurwa, a nie jakieś kurwa człowieku, ja nie jestem Michael Phelps kurwa, w tego golfa, żeby napalać. Włącz normalną mapę, psychopato
Nie da się.
Ta, Tiger Woods, kretynie, Tiger Woods.
pierdolony. Tiger Woods, kurwa, Tiger Bonzo, kurwa, jestem
Tiger Spot.
Dobra.
prędzej.
Ale wam nie idzie.
<laughs>
<laughs>
No znowu kurwa za herezję jebane są.
Ale wam nie idzie.
<laughs> Ale poszłem, <laughs> ale poszłem.
Ja już... Ja już czaję, co to trzeba zrobić. Klosę, klosę. Kurwa, golf with your friends, kurwa, nie?
Oj chuj.
Tak.
Tak, my nawet kolegami nie jesteśmy.
<laughs>
Golf with spells. Proszę bardzo. A ty Luki, co to żeś odjęł?
Dobra, weź.
Co ty w ogóle próbujesz?
No chciałem się od, chciałem się od pniaka odbić.
Kurwa! Proszę cię,
Ja, ja
Kurwa, znowu na respa.
wyłączmy to!
najgorzej, że ja tam... O.
<laughs> Zajebiście.
Przecież nie grać, kurwa.
<laughs>
Kurwa, znowu na respa wracam.
<laughs>
<laughs>
Ale kurwa...
I też się tepłeś, kurwa?
Jaką jestem głupią kurwą, nie?
Ale kurwa zabawa, nie?
O, o, pewnie, kurwa, pewnie.
Ja pierdolę.
<laughs>
No i musisz teraz dobrze.
No i teraz będzie cyrk. Nie no, masz osiemnaście, dobrze idzie.
Kurwa, ty szmato.
Trochę mniej, trochę mniej daj teraz. Przestań k***a jęczeć.
O.
I co, dało się? Nawet tobie nawet musiałem powiedzieć, jak to przejść.
<laughs> Nawet tobie.
Nitro, ile dałeś teraz, bo jestem w tej samej pozycji?
Dwa i pół, dobra.
Chuj się to interesuje, k***a, gówno jadzie.
No ale pytać się może, wiedzieć nie musi.
Kurwa, ty na ty wstrętna szmato.
Idź tam lizać dupę mokremu sucharowi.
<laughs>
Co ty mówisz?
Dziękuję za suba, witam.
Ach, nie mam siły do ciebie.
Jaka widzowie jest gierka jakaś ekipowa, coś mogli zagrać?
No ekipowa gierka, no to... No co, Haxball był całkiem spoko pomysłem.
A, jak się tu gra?
No, wsadem? Ty, czego ja się nie mogę ruszyć? A, mogę. No wsad i spacja i tyle.
Adam, no. Kurwa!
No traf bramkę, k***a, gruby.
<laughs>
Oj.
Ty kurwa, wysunięty napastnik!
O, kurwa!
Ty jadę z kurwą, jadę z kurwą!
O!
Ja
Mamy ich,
<laughs>
pierdolę.
kurwa!
Gol!
Jeden jeden.
Ja nie mogę być w ataku, ja muszę z tyłu stać, no. No przepychaj się tam, o kurwa.
Teraz kontra, co ty robisz, kurwa?
Gol!
Do ilu to jest? Kurwa, do ilu to jest?
<laughs> O!
<laughs> Nie no, gruby.
<laughs> Nie, no paluchy się kurwa utłuściły od tej kremówy.
Bo tu jedną piłkę stracimy, jest koniec.
Teraz. No, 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 dobrze, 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 dusisz, kurwa, dobrze,
O kurwa, o kurwa. Kurwa, no.
Tak!
Ja pierdolę, no.
Patero.
O kurwa. Dlaczego my we dwójkę do jednej piłki biegniemy, Japczan?
Dobrze,
No nie wiem, no
Tak!
kurwa, to jaja.
byłeś na bramce i nagle ci się kurwa poprzestawiało. Graj, nie pierdol wuja.
Kurwa, no. Nie ma innych gier.
A składy się zmieniły.
No pierdolę z tym kurwa.
Zwycięstwo składu się nie zmienia, kurwa.
No właśnie temu zmieniłem, że cię przegrali.
<laughs>
Nie!
O kurwa.
O!
O kurwa, kurwa.
A, obronie, kurwa, Van Dijk jest cały czas człowieku aktywny tutaj na obronie.
O kurwa.
Dobrze, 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 dobij to, dobij to, dobij to, kurwa.
Wziął.
O!
Spokojnie, trapuję go. Trapolo, kurwa.
A!
No, to teraz, kurwa, nabiłeś go.
Oj.
Ja, no niestety byłeś kulą u nogi, kurwa, w waszej drużynie.
Kurwa mac.
Kurwa. O, teraz, kurwa, dobrze. Jestem
Brawo, Nex!
Ja pierdolę,
takim hajkiem, kurwa, w tą grę pier...
Kurwa, jak Nex to jest napadzior rasowy.
Ma, kurwa. No i kurwa, ale to jest...
A, proszę.
Kurwa, komunisto.
No, no, no.
O kurwa. O kurwa.
Nie.
A!
Kurwa, tak se podbiłem ładnie.
Jest!
Kurwa, no kurwa, no kurwa.
Kurwa, jadę.
Next, jaki pros. O, tu dobrze.
Oj, afera, kurwa, w rożnym.
Nie, next!
A!
Oj!
Nie, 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 nie,
Dobrze, presja,
Nie no.
tak chuja postałem teraz, dobra, o, nadrabiamy, nadrabiamy.
presja. Pamiętam, jak my po piętnaście osób to graliśmy. Taki młyn był.
Dawaj!
O, o
Tak
Kurwa!
kurwa.
Ale
jest, mamy to, kurwa,
Kurwa.
dobrze, dobrze, widzisz, presja, presja!
nadrabiamy. Aj, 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 aj.
Kurwa mać, no. O, zajebiście.
Nie, znowu ta frajerska bramka,
A, brawo.
No ale kurwa, mamy takie pechowe.
kurwa, frajerska bramka, no.
To, dajmy im wygrać czy coś.
<laughs> Zapatrzyłem się, Nexior, no sorry.
<laughs> Ale kurwa, ścisk.
<laughs> Kurwa. Dawaj, dawaj, przyblokowałem go!
Mam to, mam to,
Kurwa, kurwa.
Ale widzisz?
spokojnie, kurwa.
Kurwa.
To jest teamwork, nie to co te Niemczury.
Znowu, kurwa.
Aj, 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 tak, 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 dobij, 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 kurwa, dobij, dobrze,
Ja?
Kurwa.
dobrze, kurwa, dobrze, to chodzi.
Nie wiem, kurwa, nie wiem, chuj wie.
Presuj, presuj, presuj. Dobrze,
O kurwa.
O kurwa, o kurwa.
dobrze, popatrz, remontada, mówiłem, zero dwa, trzy dwa,
Ja pierdolę, z
Aj.
kurwa.
zero dwa do trzy dwa! Coś pięknego.
Chciałeś wygrać, to se wygraj już, kurwa. Ile można ciebie słuchać?
Panowie, co teraz?
Wormsy zajebiste, ja bym se zagrał.
Oj, next, ty w Rzeszowie, nie?
Co, no ja w Rzeszowie, a co?
Patrz to, patrz to, patrz to, koleżko.
No, Białorusini robią.
Co najmniej trzy drony atakujące Rzeszów zostały podobno zestrzelone w ciągu ostatnich kilku minut nad wschodnią Polską, a konkretnie mogą zmierzać w kierunku Rzeszowa i Zamościa?
<laughs> Dobra, dobra, weź tam to kliknij, to kurwa se zagramy jeszcze, zanim cię...
Ja pierdolę, dobrze, że jutro do Warszawy jadę.
Kto ja z kim? Ja z kim jestem?
To muszę, są umowne.
Ty jesteś z Nitrem.
Ty z Nitrem jesteś, go będziesz napierdalał?
Co ty robisz, Japczan, kurwa?
Dam radę, tak?
Nie.
Yy, dasz.
Nie, myślisz?
Dasz,
Nie da się.
Kurwa, nie to nacisnąłem!
<laughs> Nie no, i wy się, i wy się ze mnie śmialiście.
Ja pierdolę!
No nie. Jak się robi salto do tyłu?
<laughs> Lewy shift.
Lewy shift dwa razy. No, <laughs> kurwa. Dwa razy jest do tyłu, kurwa. Czemu ty go w chuja zrobiłeś?
Ej, Japczan!
Udało mi się.
Zdejmij słuchawki, otwórz okno, że tam F szesnaście nad nie lecą ci nad chatą
Dobra.
Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, czy mu wyjeba.
przypadkiem.
Nie, tylko klimę słyszę. Lewy shift, lewy shift, enter escape, enter escape,
Wybieraj internet. Spacja.
Kurwa, leż pizdę!
enter escape.
Dobrze.
Dobrze, mamy to! Ale presja była,
Kurwa.
Dobra, chcemy rewanż, rewanż.
kurwa mać. Ej, kurwa, wszędzie o tym trąbią, kurwa.
No.
Trąbią cały Twitter. A kurwa, było nie odpalać dzisiaj, nie? Nie byłoby wojny.
Jakie fajerwerki nad Dynowem?
Kamikaze, aha, że się wybucham.
Zaraz jak taki dynamit i pod domem, to jest koniec.
No co ten debil kurwa robi? No ja nie wierzę w niego, no.
Myślałem, że tam jest mapa, no.
To może przestań myśleć, bo nie masz do tego predyspozycji.
Jakiś F szesnaście nad Rzeszowem.
To co wy mi za linki wysyłacie jakieś? Nie straszcie mnie przed snem.
Ale p***, że Lublin i Rzeszów, a Białystok kurwa Podlasie zostawili.
Nikt tego nie chce.
<laughs>
To pewnie Ukraińcy narobili, kurwa, człowieku zamieszania, żeby znowu coś...
Że Polaków wystraszyć.
A to co to jest?
No a po chuj Ruscy mieliby robić jakieś ataki na Polskę, jak oni w Ukrainie se teraz yy, walczą. Im to wciągać kogoś w to. To Ukraińcy tylko chcą wciągnąć wszystkich w wojnę.
To jest Rzeszów, tak?
O jest.
No nie wiem, jak latają jakieś F szesnaście czy tam trzydzieści pięć, to są cichsze od klimatyzacji.
<laughs> Ej, ale Szeliga nie jest z Rzeszowa, przecież on ich na tam wszystkich.
On jest...
Z Warszawy.
Eee, to luz.
A on się do Warszawy prowadził.
On w Warszawie mieszka, ale jest, jest Podkarpacia.
Ja ale. I widzicie, Szeliga się, Szeliga się wyprowadził i od razu ten.
Ej, dobra! Kończymy to!
Ta, to chuj w to. Chuj w te wormsy. Byłem najlepszy. Dziękuję.
Co, gramy w coś jeszcze? Póki wojna trwa?
Oj, weź, kurwa.
To co, Liars Bar?
O, Liars Bar.
Ty bez kitu.
Co?
No leci kurwa obok mnie zaraz.
<laughs> Pomachaj mu, panie pilocie, ale pan dziurę
A nie, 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 to już przeleciało. A był obok. Dosłownie obok mojej wiochy leciał.
Liar.
<laughs>
Co za pedo.
<laughs>
No dobra, nie, dwa psy, dwa psy.
Panowie, panowie.
On wali! Nie! O.
Poszedł!
Oj. Ja przed już nie ma ace'ów jak coś. I rozkminia, czy cię sprawdzić, kurwa, czy nie.
<laughs> Mam, mam, mam.
Powiem ci tak, Japczan.
Wiadomo.
One.
On i tak go sprawdzi.
Powiem ci tak, Japczan.
Przecież on się sprawdzi i tak.
Tak jest, tak jest.
Ja cię muszę sprawdzić. Po czym się sprawdza? Pod...
Nie miał, nie miał, nie miał.
Pod X-em. Kurwa, no ja musiałem, ja musiałem, bo miałem fejka na ostatnią.
No, to nie sprawdzaj.
One queen.
No, ale giera, kurwa.
Kurwa mać, a tak było dobrze. Dał. Kurwa, tak zjebałem, tak zjebałem. Rozumiesz?
Ale ja miałem jednego Jokera i cztery gówna, kurwa, i że ja to wygrałem, to jest hit.
No ich pies mnie jebał. Oho. Mogę podglądać.
Kłamie, on kłamie. Kłamie.
Szkoda, że nie mogę z góry podglądać.
No właśnie nie da się, musisz na streama wejść.
No i nas opierdolił.
<laughs>
Three aces.
Tak, kurwo, pierdolona, to jest niemożliwe.
Ale Luki! Ja myślałem, Nek, że ty zaczaisz, k***a, że to pod jaja wszyscy rzucają po trzy i tam jest.
Ktoś musiał rzucić.
Taking chances.
Czy nie zdasz na zabawie? Gramy jeszcze jednego z rozchodniaczka?
Gramy, gramy, gramy.
A czekaj, jaki jest inny tryb jeszcze? Pokaż ten ostatni.
No ale że ty... No i co to teraz się stanie?
I co teraz?
No i co?
Ale gong jakiś zajebał.
Ty, ja strzelam.
Do kogoś strzelasz! O
A, ja
Nie do mnie, kurwa.
kurwa.
wybieram, do kogo strzelam.
No nie do mnie! Hm.
<laughs>
A pier... się, k***a.
Ej, wylosowałem, przysięgam, że losowałem, bo jest delay.
Ty!
I miałem
Czekaj,
Ale wiesz, co jest najgorsze?
prawo, lewo, prawo, lewo.
jak to działa?
Ty masz w karabinie i tak mniejszą szansę. Więc i tak jakby dla ciebie to jest chuj, czaisz? Ej, no dobra, to był master, tak?
Ty, no to chujnia to jest.
To był master.
Tak.
A drugie jest chaos.
Tak, ja, ja meduzę, ja meduzę, meduzę, ja mam, ja mam takie macki, ja mam teraz rzucam macki.
Ja mam meduskę taką, no to mamy... To, to, to weź sprawdź go, Japczan, sprawdź go, zobaczmy, co te macki robią.
Liar.
No, no sprawdź tylko i zagramy nexta.
Ale nie strzelaj do mnie jak coś.
A nie wie co to robi, stary.
Co robi?
O kurwa.
O kur... Wszyscy wtedy.
Zajebiste! Nie celuj do mnie, Nitro!
Nie.
Nik, Luki też do mnie celuj.
Aha, można do osoby strzelać mogą wszyscy nawet.
No, no,
No ale to jest
Dawajcie w
no.
zbyt takie...
Japczana.
No dlaczego we mnie? O, to jeszcze jest!
No nie, to wie.
Macie! Sprawdź mnie, sprawdź mnie next.
Dobra, sprawdzam.
Nie, to to było przecież kurwa.
To było. Dobra, strzelamy do Japczana za karę.
No nie!
<laughs>
No już do mnie strzelaliście!
No to Japczana strzelamy.
Dobra, nie gram z wami, p*** jebane.
Proszę bardzo, Queensik.
Trzeci.
Trzeci Queensik.
Jaki, jaki kurwa Queensik, to Kingsy są?
I przypominam, że są kingi jak coś, panowie, a nie quiziki.
No ja akurat też mam, ja akurat też mam. <laughs>
Next, Nexik to na pewno był król?
No był, był.
Tak.
Tak?
No ja...
Był, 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 był. Luzik, luzik.
Liar.
Chyba jak ci mówię, że była, ty nie słuchasz.
No był, to był, no.
No.
No to se strzel, k***a, do kół. A nie, to ja sobie łeb strzelam.
Here's to taking chances.
No nie, ja mam wyjeba... kur... No co jest to kur... Yy, trzymajcie się, do jutra się manko.